Dzień dobry, cześć wszystkich. Witam serdecznie w nowym tygodniu. 28 dzień sierpnia, poniedziałek. Zapraszam na popołudniowy przegląd techniczny. Dzisiaj takie przygotowanie do sesji amerykańskiej sobie zrobimy z uwagi na oczywiście porę dnia. 14:40 tutaj u mnie dochodzi, więc robimy sobie takie przygotowanie do sesji amerykańskiej. Popołudniowy przegląd rynkowy dzisiaj. Euro USD może na początek, to jest interwał 4-godzinowy i schemat, który mamy wyznaczony, związany jest z mierzeniem 78,6. Patrzcie na ten poziom, tutaj mamy potwierdzenia w postaci biegunowości i strefa cenowa 1,0770 nas tutaj interesuje, tak? 1,0770, aktualne wsparcie na wykresie głównej pary walutowej. Patrzcie jeszcze na te cienie tutaj na tych formacjach świecowych. Tu jest okres ubiegłego tygodnia, czyli oczywiście ta sesja piątkowa przede wszystkim, wyraźne dolne cienie. No i z racji tego oczywiście rozpatrujemy tutaj okazję na ewentualny retest i zagranie pozycji długiej na parze walutowej euro-USD. Dobra, idąc dalej, czyli GBP-USD. No tutaj tak naprawdę przy czwartym teście 61,8 i tak naprawdę przy piątym teście tego poziomu cenowego, bo zanim jeszcze ukształtował nam się ten współczynnik małego phi, mieliśmy te rejony testowane, tak? Tutaj to był okres końcówki czerwca, przełomu czerwca, lipca, więc jeżeli chodzi o sytuację na wykresie pary walutowej GBP-USD, ja tutaj będę szukał potencjalnego układu harmonicznego. Pierwsza część schematu, czyli fala XA i fala AB, punkt B na wysokości 61,8. No i potencjalne wypełnienie <clears throat> układu związane jest z głębokimi mierzeniami wewnętrznymi, czyli 78,6 oraz 88,6. Jeszcze sobie dokładny kurs odczytamy tych stref cenowych. 1,2485, 1,2404. W te rejony tutaj celujemy. Zobaczcie USDJPY. Tutaj taką poglądową linię, powiedzmy jakiegoś trendu, który powoli zaczynał się nam rozwijać. Oczywiście ta tendencja została tutaj wyłamana, co wygenerowało sygnał prowzrostowy i tak naprawdę wyłamanie tej niebieskiej linii powinno nas tutaj przybliżyć do osiągnięcia pułapu zewnętrznego mierzenia 127,2%. Jeśli chodzi o poziom, jeżeli chodzi o dokładny kurs tej strefy oporu, tego poziomu oporu, 147,15, 147,20 na horyzoncie. To jest ta strefa, która nas na ujku obecnie interesuje.
Zobaczmy złoto. Na złocie możemy przejść na trochę niższy interwał czasowy, pomierzyć sobie ten cały swing wzrostowy. Tutaj tak naprawdę mamy totalne minimum, znaczy totalne to minimum, które nas interesuje spośród tych tutaj powiedzmy dwóch, trzech dołków. To jest na sesji z 21, czyli sesja z ubiegłego poniedziałku godziny sesji azjatyckiej, tak, czyli wczesnoporanny czasu europejskiego. No i 50 tutaj w grze, tak? Ja to mierzenie 50% tutaj jeszcze podkreślę jako aktualną strefę wsparcia, bo ten poziom pozostaje aktualny. Zrzucenie na 50. Tak naprawdę wcześniej to przebicie 50 i biegunowość, która tutaj nam się pojawiła, była silnym wzmocnieniem dla tego mierzenia 50%. I zobaczcie, tak szybko jak wybiliśmy je wcześniej, to teraz jak cena nam wraca też w bardzo dynamiczny sposób do tej 50. No i może trochę mniej dynamiczny już odreagowuje z mierzenia 50%. Strefa pozostaje aktualna, poziom cenowy 1904 dolary za uncję. No i zobaczmy jeszcze DAX-a, jeden z indeksów amerykańskich. W przypadku tutaj niemieckiego indeksu DAX aktualny poziom związany z mierzeniem 38,2%, dokładny kurs 15 873 punkty na DAX-ie. To jest ta strefa podażowa, która nas interesuje. W przypadku S&P również mierzenie 50%. No i jak sobie mamy odczytać, 50, strefa oporu 4470.